A teraz mów, dlaczego przyszłaś. Powiem przy Poprosiłam szefonia, żeby trochę mi ulżył, o, bo już tego nie wytrzymał. Jesteś o, zakochany. Ale nie chcę i nie będę. A to dlaczego? Szefonia mi pomoże. Jak? Zobaczę, ojciec. Wkrótce zapomnę, jak ten blondas miał na imię. Jak mu tam było? Roberto Carlos? Iwo. Iwo. Znów to samo. Co z tobą? Przepraszam za wczoraj. Dlaczego tak ci zależy na jej powrocie? Bo chcesz ożenić. A co mi do tego? Chcesz mnie prosić o pozwolenie? Już mieliśmy się pobrać, ale nagle zniknęły. Jest bystrzejsza niż sądziłem. No, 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 Wybacz, żartuję. <grym się wierzyli> Musiałeś coś przeskrobać, nic z tych rzeczy. No dalej, powiedz mi. Wiem, że kobiety to wariatki, ale nie zrywają z kimś bez powodu. Przysięgam, że nic nie zrobiłem. Nie zdradziłeś się Nie. Nagle zniknęła bez słowa. Nigdy się nie dogadywaliśmy, więc nie liczy, że... Że co? Kiepska ze mnie swatka. I nie chcę się wtrącać w cudze sprawy. Czyli mi nie pomożesz? Nie. Tak myślałem.

Dobra niespodzianka? Pewnie. O to jej chodziło. Ale nie myśl, że z nazwiskiem Di Carlo przyjdzie zmiana. Zawsze będziesz służącą. Niech pan zwinie to nazwisko w tubę i da nie by ją sobie. Nie chcę być Di Carlo. Ani po ojcu, ani po mężu. Mili zrozum, rozumiem. Wszystko. Proszę się nie martwić, nikt pani nie ukradnie nazwiska. Jestem Milagros Esposito. Takie nazwisko otrzymują dzieci w klasztorze. To nazwisko Siero, a ja nią jestem. Bardzo dziękuję, ale dobrze mi z tym. Moja wnuczka. Nazywa się Milagros Esposito i jestem z niej dumna. Co się stało? Dlaczego Mili tak zareagowała? Chciałbym dowiedzieć. Przestała cię lubić? Nienawidzi mnie Co jej zrobiłeś? Zupełnie nic Mnie nie oszukasz Nie wiem, co się stało Niemożliwe Próbowałem się dowiedzieć, ale mi się nie udało Nie odzywa się do mnie, nie zauważa Mam już tego dość Traktuje mnie jak drania, a ja nie wiem dlaczego Uspokój się, nie wybuchaj Nie mogę Ja z nią pogadam może ja coś powie. Zrobisz to dla mnie? Dla siebie. Nie rozumiem. Dla siostry i brata. Chcę, żebyście byli szczęśliwi. Myślisz, że to ja ją uszczęśliwię? Jestem tego pewna. Przekonałaś mnie. A jeśli przekonasz ją, zostaniesz si naszą flor, pierwszą na drugą. Zgoda. Cześć. Co u panienki? U kogo? Nie mogę się przyzwyczaić. Chciałam z tobą pogadać. I przyszła panienka aż tutaj? I przyszłaś. Właśnie trenowała. Chciałam pogadać o Iwą. I jak to Przyszłaś jako jego, czy moją siostra? Nie chcę o tym rozmawiać. Przecież go kochasz. Nie. Miłości nie da się zapomnieć. Można ją porzucić, ale ty go kochasz, a on przez ciebie kona. Kona? Tak. To złóż mu kwiaty na grobie. Nie mieszkasz z siostrą? Nie próbuj tego zrozumieć. Zmartwiła cię? Dlaczego tak myślisz? Zepsuła cię humor. Nie powiedziała nic złego. Chodziło jej o brata. I twojego... był moim narzeczonym. Chodziłaś z bratem? To jej przyrodni brat. Nie łączą nas w język krwi. Byliście razem? Tak. Bardzo go kochałam. I co się stało? Zdradził mnie. Witaj w klubie. Nie chce mnie słuchać, ma o coś do mnie żal. Nawet... No, nie masz jak się bronić. Czuję się jak bohater procesu Kafka. Ale... nie zostałeś sam. Będę cię wspierać. Nie można mi pomóc. Kocham ją. Chcę się z nią urzędzić. Ona też cię kochała. Na pewno... niczego nie zrobiłeś?

Pomogę ci. Zrobiłam ci mocną kawę. Skąd wiesz, że jestem śpiący? Znam cię. A si. Czyżby? A nocie Założę się, że w nocy nie spałeś. Nie mogłem zasnąć. No, na verdad, że nocie te Jesteś rozczarowany. Okay. Que Milagros, te Milagros nie, nie chce być twoją żoną. właśnie. No, que nie ten poddawaj ten się. Que powiedz mas? jej, jak bardzo ją kochasz. Que la querés, la to griesz, que no już me to zrobiłem. Nie słuchaj. I nie no Zatem, Entonces? co? No. No, nada, nada Pójdę już, ja mam dużo pracy. Que que Zaczekaj. Sí. Tak. Do kończ. Nada, to nic no ważnego. No Powiedz no, mi, no, ja, nie, no, no, nie no. powinnam się odzywać. Nie sprawisz mi już większego bólu. Dokończy zdanie. Może ona cię nie kocha. Takie to są tus tesorze. To twoje skarby? Pudełko od zapałek? Jest niezwykłe. To szkatułka. Nie rozumiem. Można w niej coś schować. Dał mi ją Sergio, żebym ukryła tam dumę. Powiedział, że wtedy będę szczęśliwa z Ivo. I tak zrobiłam. Jest w środku? Tak. Ale już pora. Na co? Żeby otworzyć pudełko. Proszę. Przeszkadzam? Nie. Czego chcesz? Chciałam tylko pana znaleźć. Dlaczego? Zostaje pan, czy wychodzi? Nie rozumiem. Moja przyjaciółka chce z panem porozmawiać. Mili? A kto inny? Zostaje w domu. Zatwierdzam. Do nie odbierze telefonu. Nie znęcaj się. Byliśmy przyjaciółmi. Służba nie przyjaźni się z państwem. Uważam się za twojego przyjaciela. Co mam jej przekazać? Będzie pan czy nie? Mówisz do mnie per pan? Tak. Koniec przyjaźni. Zaczeka pan? Tak. Mówiła o co chodzi? Wkrótce się pan dowie. Przepraszam.

Coś więcej. To szkatułka. Potrzebowałam jej. Trzymałam w niej swoją dumę. Żeby ci wybaczyć. Rozumieć Cię. I być z Tobą. Dla ciebie to nieważne. Zupełnie. Znowu zagrałeś moimi uczuciami. Myślisz, że nie mam dumy? Jeszcze trochę mi jej zostało. Ale nie za dużo. To wszystko. Nie będę już chować dumy w pudełku. Mieli. Nie ma już mili. Dla ciebie mili nie żyje.